Jak sobie wyobrażam Jima Carreya jako Jokera? No myślę, że całkiem normalnie, o tak. Jim Carrey jest jednym z tych aktorów, którzy przyzwyczaili nas do tego, że on bardziej nie gra postacie, tylko gra Jima Carreya grającego te postacie. Co jest jednocześnie i plusem, i minusem, jak się nad tym zastanowić, z takiego aktorskiego punktu widzenia. Natomiast jeżeli mówimy o samej postaci Jokera, no to niewątpliwie ma ona tyle wariantów i tyle interpretacji, że myślę, jesteśmy w stanie tam wcisnąć Carreyowego Jokera. Niezależnie od tego, czy mówimy o jakimś filozofie nihiliście, czy sadyście, czy śmieszku gangsterze, Jacku Oswaldzie White'cie, Arturze Flecku czy Jacku Napierze. Patrząc na internety, wizualne przedstawienia Jima Carreya jako Jokera wyglądają całkiem intrygująco. Natomiast jest to nieco zabawne z trochę innego punktu widzenia. Jim Carrey, jakby nie było, grał już jednego ze złoczyńców Batmana, a konkretnie Riddlera. No i powiem szczerze, ta jego wersja Riddlera nie spotkała się z jakimś wielkim zachwytem, przynajmniej nie globalnie. No bo znowu mieliśmy tam Jima Carreya grającego Jima Carreya grającego Riddlera. A tak bardziej precyzyjnie to w tym przypadku mieliśmy do czynienia z Jimem Carreyem grającym Jima Carreya grającego Jokera, który podpierniczył Riddlerowi strój i udaje go przed całym światem. Także myślę, potencjał jest, natomiast czy będzie to taka wersja Jokera, którą mógłbym uznać za przekonywującą, no to bylibyśmy w stanie pewnie dopiero stwierdzić po owocach.